Jesteś ciągle zmęczona i wydaje Ci się może, że jak zrobisz sobie luźny weekend, gdzieś wyjedziesz, albo pójdziesz na spacer, albo trochę więcej odpoczniesz, że to się zmieni. Nie, byłam w tym samym miejscu przez wiele, wiele lat. Tym, co najbardziej nas męczy, zabiera spokój, to jest ten kat tu, te wszystkie mechanizmy, strategie przetrwania, które żeśmy sobie wykształciły jako dzieci, które mówią musisz, powinnaś, cała lista obowiązków, jak nie zrobisz, to jesteś niepotrzebna, jesteś nieprzydatna. To jest to, co najbardziej nas męczy, zabiera nam spokój. A tego nie zmienisz kosmetycznymi działaniami, medytacją, pójściem na masaż. Nie zmienisz tego tym. Zmienisz to dotknięciem tej głębokiej przyczyny, tego pierwszego momentu, kiedy uwierzyłaś, że tak trzeba, kiedy byłaś dziewczynką i uwierzyłaś, że ty musisz, bo inaczej rodzice cię nie zauważą, mama cię nie pochwali, musisz przynieść piątkę, musisz posprzątać pokój, musisz być grzeczna, musisz być miła i wtedy ty zasłużysz. Jeżeli nie dotkniesz tego głębokiego wzorca, to nic się nie zmieni. Na Waszą prośbę przedłużyłam Pink Weekend. Możesz wykupić jedną z trzech opcji pracy ze mną, albo pojedynczą konsultację, żeby namierzyć Twoje wzorce, albo 3 sesje, albo 3-miesięczny program, który pomoże Ci wyczyścić te wszystkie ustawienia, które ktoś Ci wszczepił, żeby to wszystko wyczyścić. Zapraszam.